Boże Narodzenie to podobno najwspanialszy czas w roku. Jednak dla wielu osób święta Bożego Narodzenia nie są takie, jak je malują media. Sytuacje są różne. Jedni mieszkają z dala od bliskich, inni w te dni pracują, niektórzy nie mają rodziny, a są też tacy, którzy po prostu w ogóle nie obchodzą Bożego Narodzenia. Szacuje się, że w każdym roku około 4% ludzi spędza święta samotnie. Chociaż samotne święta mogą dla niektórych brzmieć przygnębiająco, wcale nie musi tak być. Plusem jest to, że możesz spędzić je tak, jak ty chcesz. Istnieje wiele sposobów na spędzanie świąt w samotności i nie chodzi o zwykłe przetrwanie tego okresu, a cieszenie się nim. Oto kilka wskazówek, jak spędzić Boże Narodzenie w pojedynkę, niezależnie od tego, czy są to twoje pierwsze czy kolejne samotne święta. Zjedz coś naprawdę pysznego. Boże Narodzenie to czas jedzenia bez liczenia kalorii. Dla jednej osoby nie zawsze chce się gotować, ale nie oznacza to jednak, że nie powinieneś objadać się ulubionym posiłkiem. Wiele osób, zwłaszcza tych, które nie obchodzą Bożego Narodzenia, zamawia dania na wynos w te dni. Jedyna zasada to zjeść porządny posiłek, coś, na co naprawdę masz ochotę, ale tutaj chipsy i czekoladki się nie liczą. Twórz własne tradycje. Kiedy spędzasz Boże Narodzenie z innymi osobami, często musisz trzymać się określonego harmonogramu. W samotne święta ustalasz zasady sam. Możesz obejrzeć film, zafundować sobie domowe spa, zastanów się, co sprawia, że to ty naprawdę czujesz się dobrze. Mogą to być ćwiczenia, wyjście na zewnątrz, oglądanie ulubionych filmów, pomaganie innym, gotowanie. Rób wszystko to, co sprawi, że to ty poczujesz przyjemność, ponieważ masz pełną kontrolę nad tym, jak spędzasz te dni. Trzeźwe święta. Grudzień jest chyba najokrutniejszym miesiącem pod tym względem. Ludzie, którzy spędzają święta sami, często zalewają smutki w alkoholu. Ale pamiętaj, że jeżeli pijesz na smutno, to na drugi dzień będziesz miał jeszcze większego doła. Naprawdę nie warto. Zaplanuj nadchodzący rok. Najwspanialszą rzeczą w spędzaniu świąt samotnie jest to, że podczas gdy niektórzy spędzają święta z rodziną, z którą ich nie łączy zbyt dużo i robią to z poczucia obowiązku, ty możesz wykorzystać ten czas na przygotowanie się na nadchodzący rok. Zacznij pisać plan na nowy rok. W kolejnym filmie będą pomysły na postanowienia noworoczne, które będą dla Ciebie przyjemnością. Skup się na sobie. Chociaż bycie singlem w święta Bożego Narodzenia ma oczywiście pewne wady, istnieje też wiele zalet. Mimo to wielu osobom trudno jest być samemu w okresie świąt Bożego Narodzenia, zwłaszcza jeżeli nie ma się licznego rodzeństwa lub dużej grupy przyjaciół. Pamiętaj jednak, że święta z rodziną nie oznaczają automatycznie spełnienia emocjonalnego. Bycie samemu nie zawsze oznacza samotność i odwrotnie. Bycie w dużym gronie nie oznacza, że nie będziesz się czuł samotnie. I tutaj też zastanów się nad różnicą pomiędzy samotnością a byciem samotnym. Bycie samym to stan fizyczny, w którym jesteś fizycznie sam. Bycie samotnym to stan emocjonalny, w którym czujesz się samotny lub odłączony od innych, nawet jeżeli są tuż obok ciebie.
A co jeśli faktycznie poczujesz się samotny? Nawet jeśli jesteś osobą, która lubi przebywać sama lub zdecydowała się spędzić święta Bożego Narodzenia w pojedynkę, normalne jest odczuwanie bólu samotności, gdy prawie wszyscy wkoło są otoczeni bliskimi i rodziną. Zwłaszcza gdy stale publikują o tym posty w internecie. Jeśli naprawdę czujesz się samotny, rozpoznaj swoje emocje i okaż im odrobinę współczucia. Możesz także zostać wolontariuszem, jeśli czujesz się na siłach. Spędzanie części dnia na wolontariacie na rzecz lokalnej organizacji charytatywnej może być bardzo satysfakcjonujące. Jest wiele organizacji, które chętnie przyjmują wolontariuszy, co też może dać Tobie poczucie spełnienia. A może masz jakąś starszą osobę samotną tuż obok? Warto pomyśleć o tym, żeby sprawić jej radość. Na koniec ciesz się ciszą i spokojem samotności. To dobry sposób, aby nauczyć się cieszyć własnym towarzystwem. Skoncentruj się na tym, aby mieć dzień na robienie tego, co cię uszczęśliwia i zaplanuj rzeczy, o których wiesz, że sprawią, że solo będzie bardziej satysfakcjonujące. Mogą to być nawet małe rzeczy, ale takie, które sprawiają ci radość. Jeśli spędzasz święta sam, daj znać koniecznie w komentarzu. Wtedy też inni będą wiedzieć, że nie są sami. Oczywiście zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!